Witam serdecznie w kolejnym filmie. Dzięki za kolejne komentarze oraz subskrypcje. Tak jak wspominałem w ostatnim filmie, umówiłem dziś samochód na hamownię. Chciałem sprawdzić, czy nowy Master 180 koni po tych wszystkich naprawach gwarancyjnych i po prawie półrocznym przestoju w serwisie rzeczywiście posiada te 180 koni. Samochód ma przejechane obecnie 88 tysięcy i z pomiaru na hamowni wyszło, że posiada on 164 konie, przecinek 9, czyli praktycznie 165 koni. Wykonywaliśmy pomiary wielokrotnie i za każdym razem wynik był praktycznie taki sam. Różnił się dziesiątkami. Spodziewałem się, że pewnie serii 100 nie osiągniemy, czyli 180 koni, ale liczyłem na braki rzędu 2-3 koni, a nie 15. Postanowiłem te wyniki od razu skonsultować z serwisem, który ostatnio naprawiał samochód. Pojechałem tam, jednak nikt nie potrafił udzielić mi informacji, co zostało wymienione w samochodzie oraz jakie oprogramowanie zostało wgrane oraz czy to oprogramowanie ogranicza moc silnika do 165 koni. Jedyne, co usłyszałem od mistrza serwisu, to to, że samochód został naprawiony zgodnie z zaleceniami producenta i od producenta powinienem się dowiedzieć, co zostało w nim wymienione i jakie oprogramowanie wgrane. Pojechałem również do salonu, w którym zakupiłem samochód. No bo w końcu kupiłem 180 koni, a nie 165. I pytałem tam sprzedającego, który od razu odesłał mnie do napisania reklamacji pisemnej i złożenia jej u dealera. Zadzwoniłem też do Renault Polska z prośbą o wyjaśnienie. No jeżeli mistrz serwisu odsyła mnie do Renault Polska, no to zadzwoniłem do Renault Polska. Tam również nikt nie potrafił odpowiedzieć na moje pytania, jednak mój opiekun w Renault Polska ma skontaktować się z działem technicznym Renault i być może będzie umiała odpowiedzieć na moje zadane pytania.
Czy ostatnie oprogramowanie ogranicza moc silnika oraz co zostało w samochodzie wymienione. Aktualnie samochód już przejechał po ostatniej naprawie 3000 km. Jak na razie zero błędów. Spalanie spadło o 1,5 litra, także nie jest źle. Moc spadła o 15 koni. Czekam na kontakt mojego opiekuna z Renault Polska. Jutro złożę reklamację u sprzedającego z prośbą o wyjaśnienie, gdzie te 15 koni mechanicznych się po drodze zgubiło. Ja myślę, że zostały gdzieś w ostatnim serwisie i tam bym ich poszukiwał. No i oczywiście przekażę Wam oglądającym, jaka będzie odpowiedź Renault Polska i dealera. Na koniec też chciałbym odpowiedzieć na parę komentarzy, bo tak trochę mnie poruszyły, że ja wypłakuję się tutaj na YouTubie, że nie trzeba było kupić takiego samochodu, a teraz płakać na YouTubie. Ja tutaj nie wylewam swoich żali, tylko ten kanał stworzyłem po to, aby ostrzec potencjalnych kupujących, żeby dwa razy się zastanowili nad zakupem nowego Mastera. Może też przejrzeli dokładnie warunki gwarancji oraz samochody, na ile jest gwarantowany samochód zastępczy, bo widać, że z tym modelem rzeczywiście dzieją się różne rzeczy i nie zawsze naprawa kończy się po 3 dniach roboczych, na które assistance daje samochód zastępczy. Kończąc, jeszcze chciałbym Was poprosić o zasubskrybowanie kanału, bo potrzebuję 1000 subskrypcji, żeby YouTube odblokował mi zakładkę społeczność i wtedy będę mógł też Wam na bieżąco, praktycznie z dnia na dzień, przekazywać, co dzieje się z Masterem, niekoniecznie nagrywając filmy, ale wstawiając różne zdjęcia z opisem. No a żeby YouTube mi to odblokował, potrzebuję 1000 subskrybentów. Także jeżeli byście mogli to uczynić, to by było super. Na zakończenie dziękuję bardzo wszystkim oglądającym i będę się starał dalej na bieżąco publikować, co dzieje się z Masterem, czy udało się usunąć te awarie, czy jeździ bezawaryjnie. Także trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym filmie.